Witam was ponownie, ludziska, ja jestem Byku, a oto siódmy odcinek zagrajmy w Half-Life 2 Episode 2. Ostatnim razem udało nam się uratować Alyx Vance, która w tej chwili ma się chyba już dobrze, na szczęście. Czyli udało nam się znaleźć vortesencję, która okazała się całkiem sprawnym lekarstwem. Niestety rozjuszyliśmy w ten sposób strażnika i mateczkę Antlionów, więc no <laughs> trzeba było ich zgładzić. Także w ostatnim odcinku było niezłe starcie. No ale uszliśmy z życiem. Wynik walki 2 do 1, a teraz poszukujemy samochodu. Halo? Czy jest tu kto? Wow. No dobra. To nie wygląda najlepiej.
The Combine found them all right.
Aha.
But came to no good end themselves.
Ta.
Headcrabs have had their way with both parties.
No na to wychodzi.
Hey, look! Out on that bridge. I think I see the car you were talking about.
O, G-Man! Widziałem cię, skubańcu. Widzicie go? Wieczny obserwator.
It appears they attempted an escape, but made it no farther than the abyss.
Kurczę.
Well, if they got it over there, maybe we can jump it back to this side.
Namierzyłem cię. Teraz ja cię obserwuję. Co ty na to? Co, zniknął, tak? No świetnie.
We recommend the Freeman for this task.
A, no i mamy samochód.
Hey, I'm feeling a lot better.
That condition will not last long if you plunge into the toxins below.
No i co z tego? Właśnie. Dobrze gada, polać mu.
We would do well to lend our protection from above, while Freeman skirts the hazards in the pit.
Dobrze mówi, dobrze mówi.
This mounted gun may prove useful.
Czyli tam jest nasz samochód. Tak, ludziska, zgadliście, będziemy sobie jeździć samochodem w tej grze.
The gun would appear to be powerless.
Czyżby Alyx znowu się miała bawić w snajperkę?
Go! I will look after the Alyx Vance.
Znaczy no... W snajperkę?
Well, Gordon, I guess it's all up to you.
No, chyba w snajperkę. O ile się to tak odmienia. No dobra, no jak zwykle, ale nie ma sprawy.
Here, I'll get this field down.
Jakie echo. Dobra. Weźmy Chompskiego.
Good luck, Gordon.
Wiecie co?
Careful now.
Mówiąc szczerze, zdaje mi się, że fajnie by było go gdzieś wystrzelić w jakiś taki konkretny punkt. W ogóle fajnie byłoby nim trafić w coś, ale dobra, zaraz. Bo nie jestem pewien, czy tu wrócimy, mówiąc szczerze, więc nie wiem, spróbujmy nim trafić tam. Tam na pewno się udamy w pewnym momencie. Ach! O nie! Dobra, więc wczytam grę.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz w takim razie. O, o! Nie, to nie poszło <laughs> najlepiej. A, głupia sprawa, wiecie. Ale to może jakoś na ten most. Nope. Chciałem go w jakieś takie miejsce wrzucić, w którym łatwo go będę mógł stąd wydostać. Łatwo go znaleźć też. Ale może się to okazać trudniejsze, niż mi się zdawało. No nie, no żartujesz sobie. Nie. <sighs> Sorry ludziska, no ale no. Co ja poradzę? Musimy jakoś go chyba ze sobą zabrać, tak? W końcu obiecałem. O! Dobra, <laughs> udało się. Nie, ja zapisuję grę od razu, nie ma bata. Dobra. Idziemy dalej. W poszukiwaniu samochodu, środka transportu jakiegoś, okej. O, słyszę fast zombiaki, no to nie wróży dobrze na pewno. Szkoda, że to osiągnięcie z larwami się nie udało. No może kiedy indziej, może następnym razem jak będę grał w tę grę. Jak to... Jeżeli mi się uda, to zapewniam was, że poinformuję was jakoś. Okej, tędy mam iść. Fajnie, fajnie. A tak, jeszcze może wspomnę o tym całym dodatku do Half-Life'a, czyli Black Mesa. Zainstalowałem go, działa, więc jak tylko skończę Half-Life'a 2 Episode 2, zajmę się nim. Mam nadzieję, że się wam spodoba i mnie też przede wszystkim. Chyba najważniejsze jest to, żeby sobie odświeżyć, żeby zobaczyć dzieło fanów gry po prostu, tak? W końcu chyba robili to za darmo, z tego co mi wiadomo. I przez długie lata. No i zobaczymy, co im z tego wyszło wszystkiego. Wow, jakiś granat, nic z tych rzeczy? Okej, więc może... Co tu jest? Co tak sapie? O, jak ja cię widziałem. Pójdzie zombie, co? Nie możesz stąd wyjść? O kurwcze blade. Dobra. To było mocne. O, rzuca. Będzie rzucał. No dawaj. No, dawaj, następny rzucaj. No dawaj, dawaj. Zapraszam cię bardzo. Zapraszam cię. Zapraszam. U, znów będzie rzucał.
Aha, świetnie. O, mało brakowało. Ile ty ich masz jeszcze? Zarąbię cię łomem. Jak świnkę. Chociaż nie, świnki się chyba łomem nie zabija. Chociaż nie wiem. O, dzień! Ha, pudło. Życzę miłych snów. <laughs> Dobra. Temu panu już dziękujemy. Ha. Dobra, więcej skrzyń. Których nic oczywiście nie ma, ale które zagradzają mi drogę. Okej. To chodźmy tutaj w takim razie. Znów jakaś dziwna winda, która wymaga nadprzyrodzonych umiejętności manualnych. Dobra, dwa headcraby załatwione. Jeszcze jakiś cwaniak. O, ale masa barnakli w jednym miejscu. <laughs> Dobra, to jest niezłe. O, a!
I got the rifle charged up.
A, no dzięki, dzięki. Przydacie się na pewno. No dobra, to co, otwieramy te drzwi? Być może? O nie, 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 ja chromole, nie, nie, nie. Słyszałem faz zombiaka. Halo? Jesteś gdzieś tutaj? Ale nie, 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 oddawaj to. Ej, barnaklu. Żebym ja cię nie musiał przypadkiem nauczyć manier. O, no nie, no. Jedna skrzynia spadła. Ech, jakaś kara musi być. Dobra. A i tak 100 na 100 w sumie, więc co tam. No nie, tam zdecydowanie nie chciałbym wpaść. No i co zrobimy? Tutaj jest ta masa barnakli, co? 2, 4, 6 w jednym miejscu. No rzadko się to zdarza. Ale przyciągnijmy im to i strzelmy dwa razy, żeby się podpaliło, a następnie obserwujmy efekt. <laughs> Ha! To dopiero combo. <laughs> Chociaż zażygały mi ekran, ale dobra, mniejsza z tym. Więcej was, co? No dobra. To miejsce na pewno nie jest bezpieczne i na pewno już tu chyba nie ma żadnej żywej, myślącej istoty. No, w końcu zombiaki chyba nie myślą specjalnie. A, są bezmyślne. O właśnie, taka propos. No jeżeli ktoś bez problemu wchodzi w ogień, bez żadnych oporów, to znaczy, że coś jest z nim nie tak. No ale Ktoś zamawia barbecue? Z zombiaka. Zapraszam, zapraszam. Być może jest was tam więcej, a nawet na pewno. Jestem o tym głęboko przekonany. Może karabinu pulsacyjnego trochę poużywamy teraz. Cześć, zombinacie! Jak ci wystrzelę dwa razy... O matko, 4 strzały ze strzelby, no cóż. Dobry gościu, niezły, mocny. Ho, ho. Tak. Słodkich widoczków ciąg dalszy. A wy co? Chcecie wstać? Chcecie wstać, co? Tak, chcecie wstać. <laughs> Dobra, to było niezłe. Ale ja tutaj się nie będę z wami caskał specjalnie. O, no jak to? No działaj. Dobra. Zapraszam. Da się to podnieść? Da się. Jak to ich nie ma? No jak to nie wyleźli? No wiecie co? O, ty skubańcu! No, będziesz mnie tu wózkiem po głowie bił. Dobra, może weźmy to jednak stąd wyprowadźmy, bo to nie najlepiej się zapowiada. Dobra. Zobaczmy, co tu było. Skoro już jesteśmy bezpieczni. No tak, powstańcy i kombinat w jednym miejscu. Wszyscy martwi. Dobra, tutaj nie wejdziemy. No dobra, no to co? Wystawiamy się tutaj. O, a co to jest? Ugh. Dziwny ten kosz na śmieci, mówiąc szczerze. Szkoda, że żadnego granata nie mam. Co tu się dzieje? Śmieci wyskakują z kosza? Wow! Ty! No po prostu wszystko, tylko nie ty. Dobra. Grunt, że dednął. No tak, teraz to granaty, co? A ta, coś sobie przypominam z kiedyś. Chyba kiedyś używałem... Miałem granaty, to tutaj nimi rzuciłem. Ale okazywało się, że wszystkie wyskakują stąd czym prędzej. Także... Aha, no dobra. No tutaj, tutaj. Dzięki za pomoc. Ej, ale ten jeszcze ten. No dawaj, zabij go, proszę cię. Aha.
Hahaha. Tak, za to byłoby osiągnięcie, czyli zabij zombina jego własnym granatem. Zombinat. Inaczej. Także to już by się udało. Ten kurek może zakręćmy. Tu się... Tutaj nic nie wybuchło nam. Okej. No to zasuwamy dalej. Mamy brończynię teraz. Całkiem sprawną zresztą. Która bawi się snajperką. No i co my tu mamy? Więcej zombiaków. Cóż za zaskoczenie. No rzucaj, rzucaj. Ha! Giń. <laughs> Gratulacje, Alyx. Całkiem ładnie strzelasz. Giń. Tak, zapraszam jeszcze jednego headcraba do mnie. No rzucaj, rzucaj. Siup. Giń. Dokładnie. O, widzicie, to jest dopiero współpraca. A ty co się chichrasz? Do śmiechu ci jest? Z taką twarzą mi by nie było do śmiechu. <laughs> No dobra. Czy ja słyszę więcej zombiaków? Wolałbym, żeby mi się tylko wydawało, ale... Zamierzacie stąd wyskoczyć, czy jak? O matko! Okej, paru padło. Zapraszam. Nie, no nie mówcie, że to byli wszyscy. Nie, jeszcze słyszę jakiegoś. Chyba idzie tutaj tak. No. Spoko, jesteśmy bezpieczni. Pułapka zastawiona. Ten raczej jest dosyć bezmyślny, więc... <laughs> Ha, tak, powinien się pięknie opalić. Chyba opalenizna im szkodzi. Dobra. Więc może wyłączmy to ustrojstwo. I sprawdźmy, co się tutaj czyha. Czaj. Więcej zombiaków, tak. To zdecydowanie. Barnakle, które oczywiście próbują mnie na wszelkie sposoby zaskoczyć. O nie, znowu kombinat. Jak ja cię nienawidzę czasem. No i znów się udało zabić kombinata. Zombinata właściwie jego własnym granatem. Kiedyś miałem z tym problem jakiś, a teraz proszę bardzo, nagle takie combo. Okej, trochę więcej amunicji, tutaj coś jest. Granaty. No nie będę narzekał na pewno.
No i co, czyżby po raz kolejny <laughs> czyżbyśmy po raz kolejny mieli małą demonstrację, co można zrobić z tą piłą? Na to wygląda. Znajomy widoczek z Half-Life'a 2. No i co my tu mamy? Słyszę zombiaki. A Alyx chyba nie może strzelać przez te zasłony, więc zwiększmy swoje szanse i pozwólmy jej...
I need a clear shot, Gordon.
Właśnie, dokładnie. Pozwólmy jej celować i strzelać do zombiaków. Niech sobie postrzela, niech nam pomoże. Czemu nie? No, drogie płyty, wybaczcie, ale... Też nie, tutaj to chyba zły pomysł, prawie spadłem na dół. Coś da się jeszcze? Tak, da się. O, mordę, niedobrze, bardzo źle, nie wziąłem piły. O, ty skubańcu, niech to szlak. Nie, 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 nie.
Bring them out, Gordon. I need a clear shot.
Tak, tak, dokładnie. Dobra, dach oczyszczony, mamy jakieś szanse przeżycia. Chociaż niezbyt wielkie z tego co widzę, ale okej. Staramy się w każdym razie. Ała! Zombiaku! Dobra, kolejna niezła walka, jesteśmy w pułapce. Amunicji do strzelby oczywiście brakuje, jak zawsze. A jest to chyba najlepsza broń na zombiaki ogółem. No właśnie. Dobra, to było mocne. No wiecie co, jeszcze was więcej? Nie, nie wiem czym cię zabić nawet. O nie, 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 nie. Słyszę zombinata. O tak, okej. Na razie idzie to całkiem nieźle. O ty skubańcu. No tego się nie spodziewałem. O tak, jeszcze was więcej. O, jeszcze fast zombiak. O tak. O, niech to szlak. Dobra, nagle sytuacja uległa znacznemu pogorszeniu, co mnie akurat nie cieszy. O, ty skubańcu. <laughs> Zabiłem go łomem, jeszcze nigdy mi się to nie zdarzyło. Nie, jeszcze jedni. Żartujecie sobie, prawda? Gro. O, chociaż ze śrutówki dostałem amunicję.
No wyciągaj ten granat. Okej. Aha. Zginęli wszyscy. No prawie. Dobra. Bitwa wygrana, ludziska. Było ciężko, ale... No, w sumie poziom epickości starcia był dość wysoki. Pułapka i w ogóle. Nieźle to wszystko było przemyślane. Dobrze, że mieliśmy anioła stróża ze snajperką. Jak najbardziej było to przydatne. Dobra, weźmy sobie amunicję. Do pistoletu i do naszego karabinka maszynowego. Coś tu jest? Nie. Więc co? Dobra, idziemy tędy, tak? Coś mam przeczucie, że to się przyda. Niestety piły nie wziąłem z góry. Chętnie bym sobie przypomniał Ravenholm, ale... Cóż. Akurat spadłem przypadkowo na dół, nie biorąc piły, więc no, jakoś to trzeba przeżyć. W każdym razie... Aj, ty barnako, ty. Zła roślinka. Dobra. Chyba większość przeciwności losu już żeśmy pokonali. Coś ciekawego tu można wyczaić? Aha, kolejny barnakol, co? Dobra, ginże. Chodźmy tędy. Rozwalmy to, bo zagradza drogę. O, ja cię chromole. Mało brakowało. Mógłbyś zginąć, drogi headcrabie? A, tam jesteś, widzę cię. O, ty skubańcu. Aha, no, tego nie przeżył. Okej. Wow, wow. No i co ja mam? Mam to uruchomić, co gra? No dobra. Więc pobawmy się w Chompskiego. I aktywujmy to, ten podnośnik widłowy. Więc co, może tędy, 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 nie. Dobra, to więc tędy, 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 tędy. O, no wiecie co? Okej. W razie te skrzynie jeszcze sobie zaangażujemy w całą zabawę. O, no dobra. Rozwalmy to. No i co? Trzeba będzie szybem wentylacyjnym sobie iść, tak? No dobra, to tam wleziemy już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.